Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym letnim materiale. Dostaliśmy od Was fajne pytanie, chyba przy okazji ostatniego filmu, żebyśmy pokazali, jak skutecznie zbroić duże przynęty, a przy tym było też inne pytanie, żeby nie używać tych wszystkich skomplikowanych nazw naszych akcesoriów. Pokażę Wam zatem dzisiaj, jak zbroję ja osobiście te największe z naszych przynęt gumowych i postaram się używać takiego potocznego języka. Bardzo popularną gumą szczupakową jest oczywiście 4D Herring Shad. Ten w rozmiarze 25 cm, powiedzmy, że jest to już właśnie duża przynęta, chociaż prosiliście o takie przynęty od 20 wzwyż. Na pewno będą też troszeczkę mniejsze, ale chcę zacząć właśnie od tego herringa i pokażę Wam dwa sposoby zbrojenia takiej gumy na płytką, powiedzmy, i na głębszą wodę. Czyli pierwszy, najprostszy sposób to jest główka jigowa z hakiem 10/0. Każdy herring ma tutaj taki rowek prowadzący, ułatwiający to zbrojenie. To nawet czuć, że w tej gumie po prostu ta główka przechodzi dosyć, dosyć łatwo. Gdzieś tutaj wypuszczamy po prostu na grzbiecie. Dociągamy i pierwszy element jest gotowy. Powiem Wam szczerze, że przy tej wielkości przynętach szczupaki bardzo często atakują właśnie od głowy. Jasne, że to nawet wygląda no tak, że po prostu trzeba coś tutaj dozbroić, ale zdarzało się, że ta dozbrojka z tyłu, którą zaraz pokażę, bywała niepotrzebna, bo te szczupaki po prostu atakowały właśnie od głowy. Do czegoś takiego przygotowuję sobie zwykłego stingera. W zależności od długości przynęty ten stinger jest tutaj długi i są dwa sposoby zbrojenia. Albo do główki jigowej, która ma to dolne uszko, mocujemy kółeczko łącznikowe z naszych akcesoriów Last Meter, albo robię większe uszko i mocuję go po prostu na tym samym, na którym będę doczepiał plecionkę. Tego herringa możemy uzbroić tutaj w dowolny sposób. To jest bardzo ciekawy sposób, można to zrobić tak z boku. Jeśli szczególnie łowimy w miejscach, gdzie na dnie są jakieś połacie roślinności, ta kotwica nie będzie tak po prostu się haczyła. Jeśli łowimy na piaszczystym, żwirowatym dnie, tą kotwicę dolną po prostu wbijam w taki jeden sposób i tak uzbrojona przynęta, gwarantuję Wam, no nie spuści żadnego szczupaka. I mój ulubiony sposób na takie płytkie albo bardzo lekkie łowienie to jest zestaw, prosiliście, żebym nie podawał tych właśnie dziwnych nazw, ale to jest klasyczny zestaw do Line Through. Można go wymienić. Jak pamiętacie, nasze przynęty dokładnie tak wyglądają, z jedną albo z dwoma kotwicami. To jest nic innego jak taki gotowy system. Tylko jak go zamontować do przynęty, która nie ma tego rowka prowadzącego? Otóż troszeczkę go zmodyfikowałem. Jest tutaj po prostu klasyczna wkrętka, także w ten sam rowek. Staram się to zawsze zrobić symetrycznie, bo od tego będzie zależało, jak ta przynęta będzie pracowała.
Tak sobie wypuszczam, żeby jeszcze półtorej obrotu, żeby kotwica wychodziła mi od dołu i mam coś takiego, taki zestaw. Zaraz zleje mnie burza, <laughs> wyskoczyłem, żeby nagrać do Was ten materiał, a tutaj słyszę, że się zbliża jakiś Armagedon. Mam nadzieję, że uda się to dokończyć. Mam taki zestaw, tym koralikiem reguluję sobie właśnie tą długość na te dwie kotwice. Dwie szpilki, którymi mocuję te kotwice na stałe. To jest szczególnie ważne, bo przy zarzucie, szczególnie jak przynęta nie jest uzbrojona w główkę jigową z przodu, ta guma potrafi się gdzieś tam majdać w powietrzu. Jeśli te kotwice są luźne, no bywa, że się gdzieś tam po prostu to wszystko zaczepia. Mamy tak uzbrojoną przynętę, tego koralika po prostu tu sobie zsuwam i są dwie, herring shad uzbrojony w dwie kotwice od spodu. Uwierzcie mi, że nawet niewielki szczupak, który w to wszystko po prostu zaatakuje i tutaj zeżre, to się ten taki lejący się ogon się zwija. Ta przynęta zazwyczaj jest trafiana w taki sposób, że takie uzbrojenie tych dwóch kotwic na dole w zupełności wystarcza. Jeśli potrzebujemy tego herringa dociążyć, to albo stosujemy nasze ołowiane szpilki, które możemy wetknąć w zasadzie w dowolne miejsce, albo te klasyczne nasze przypominające jądra, jak ktoś fajnie zaznaczył, doczepiane ciężarki, które po prostu możemy doczepić do tego przedniego łóżka. Jeśli potrzeba nam, żeby zejść po prostu na nieco większą głębokość, możemy doczepiać nawet dwa. Uwierzcie mi, że taki mały ciężar nie jest w stanie zgasić pracy tak solidnego herringa. Kolejna nasza soczysta guma 22 cm River Roach. Zbroję ją także na dwa sposoby właśnie. Albo główka jigowa ze stingerem, albo jakaś wkrętka. I wkrętka to może być taka sama wkrętka, jak pokazałem przy poprzednim herringu, albo wkrętka właśnie jakaś z ciężarem własnym. Tutaj mamy 40-centymetrowego Real Eela. To już jest naprawdę kawał przynęty. Natomiast tego ogona powiedzmy nie liczymy, bo on się złoży przy najmniejszym ataku szczupaka. Więc zbroimy tylko ten gruby korpus, dwie solidne kotwice. Tu ja troszeczkę zmodyfikowałem sobie, czyli do klasycznej takiej wkrętki ołowianej, 15-gramowej w tym wypadku, dorobiłem sobie właśnie z naszych akcesoriów Last Meter z materiału przyponowego Blood 49 takie dwa przypony, dwie kotwiczki, dwie szpilki, którymi mocuję po prostu te kotwice na stałe i nawet tak uzbrojona 40-centymetrowa przynęta nie sprawia problemu zarówno przy zarzucie, jak też przy samym prowadzeniu.
No tutaj mamy ila o długości 30 cm, uzbrojonego podobnie jak poprzednie przynęty, czyli klasyczna główka jigowa i stinger sięgający po prostu do samego, powiedzmy, odbytu tego węgorzyka. To naprawdę wystarcza. Macie opory przed używaniem takich dużych przynęt, natomiast tak jak mówię, to wszystko się tutaj nie liczy. Szczupak przy po prostu ataku zżera to wszystko. Bardzo często tej przynęty naprawdę nie idzie gdzieś w pysku znaleźć. Szybko kończę, bo ta burza naprawdę za chwileczkę mnie zleje. Nie jest to skomplikowane i sposobów zbrojenia takich przynęt jest naprawdę no tyle, ile wędkarzy. Ja pokazywałem moje sposoby i one działają. W zależności od tego, czy łowię na płytkiej wodzie, czy w trollingu, czy gdzieś na głębszej, zbroję wszystkie przynęty w taki sam sposób, używając w zasadzie no, kilkunastu takich małych opakowań. Wiele z tych rzeczy, które pokazałem, możecie nabyć samodzielnie, ale one nie do każdej gumy będą pasowały. Warto więc zaopatrzyć się w kilka tych torebek z akcesoriów Last Meter. Właśnie te szpilki do mocowania kotwicy, kółeczka łącznikowe, tulejki zaciskowe, ten materiał Blot 49 przyponowy, bardzo solidny, odporny na zęby szczupaka. Troszeczkę kotwic i możecie się bawić z uzbrojeniem dowolnej przynęty. Przydadzą się, tak jak powiedziałem, także te ciężarki doczepiane, bo one pozwalają już na łowisku zmieniać. Jeśli widzimy, że coś nie działa albo chcemy, znaleźliśmy jakiś głębszy dołek, chcemy zjechać przynętą gdzieś głębiej, wystarczy doczepić taki 5, 10, 15 gramowy ciężarek i po prostu jedziemy. W taki burzowy letni dzień, dzięki, że byliście ze mną, udało mi się to dokończyć, nim ta burza po prostu na dobre mnie tutaj dorwała. Jeśli macie pytanie dotyczące właśnie zbrojenia takich gum albo właśnie konkretnego nazewnictwa, pytajcie. Wszystko, każdą odpowiedź dostaniecie tutaj w odpowiedzi. Jeśli Wam się podobało albo jakiś materiał przydał, dajcie łapkę w górę, no i pamiętajcie o subie. Widzimy się oczywiście w następnym materiale. Cześć!